Proszę Państwa, ja dzisiaj chciałem jeszcze krótko na dwie sprawy zwrócić uwagę, odnieść się do dwóch kwestii. Pierwsza to to, że będzie dzisiaj otwarcie nowego parlamentu, Sejmu i Senatu. W Sejmie sytuacja jest dość jasna, PiS ma niewielką, ale wyraźną, wystarczającą, prawda, większość. No niektórzy się krzywią, że Macierewicz będzie marszałkiem seniorem, choć nie jest najstarszy. No ale to już mniejsza o to. Natomiast prawdziwa walka toczy się o Senat. Do ostatniej chwili PiS usiłuje go przejąć, stosując różne kombinacje. Zresztą pan Karczewski, dotychczasowy marszałek Senatu, twierdzi, że nawet jak się teraz na starcie nie uda przejąć Senatu, to będą pracować całą kadencję, żeby to uczynić. No więc może być gorąco. Niektórzy mówią, że może dzisiaj nawet nie dojść do wyboru marszałka. Niby opozycja ma lekką przewagę, no ale PiS robi wszystko, żeby przeciągnąć na swoją stronę jakichś senatorów. A niby mieli być tacy super uczciwi, super moralni. No to przecież ewidentna korupcja polityczna, bo proponowali różnym osobom różne stanowiska, różne frukta, żeby tylko przejąć Senat, żeby łatwiej się rządziło i żeby trzecia osoba w państwie nie była z opozycji. No jeżeli wszystko będzie zgodnie z decyzją wyborców, to powinien marszałkiem zostać pan Grodzki z opozycji. Ale czy tak się stanie, no to się dopiero okaże. Kasa i władza kusi i po prostu PiS by chciał mieć władzę w miarę absolutną. Liczyli nawet na większość konstytucyjną, a przynajmniej prezydencką. A tu jeszcze, prawda, się im Senat trochę wymyka. No, pożyjemy, zobaczymy. PiS nie będzie miał już tylu możliwości rozdawniczych jak dotychczas. No ale na razie jeszcze może trochę kombinować i może mu się jakaś kombinacja udać. Ale jeżeli senatorowie, bo to są wybory większościowe, będą się liczyć z opinią wyborców, no to nie powinni zmieniać zdania i powinien pan Grodzki z opozycji być po prostu, zostać marszałkiem. No ale życie jest bardzo bogate. PiS kombinuje na wszystkie strony.
Więc różnie to może być. Wieczorem się dowiemy, jak sprawy wyglądają. Daj Boże, by to wszystko stało się jak najlepiej dla Polski, a wolałbym, żeby uczciwie. Amen.